Drodzy, w Mikołajkach. Wiem, że ten bolid jest na wielu stacjach i od paru lat, kiedyś go widziałem w Gdyni. Nie wiem, czy akurat ten, ale był. Orlen jest sponsorem yy, bodajże Hondy i można sobie obejrzeć coś, czego człowiek nie jest w stanie zobaczyć naturalnie gdziekolwiek indziej. Nie ukrywam, że robi to wrażenie. Możemy przyjrzeć się wielu rzeczom, wielu szczegółom, których nie widać na jak Kubica jeździł i tak dalej, nikt nam tego nie pokazywał. Więc zobaczcie. Prędkość maksymalna trzysta siedemdziesiąt kilometrów. <clears throat> Macie przybliżenie na śrubę. Dlaczego te śruby tak szybko się odkręca? Zobaczcie. Wszystko karbon. Zobaczcie, przyjrzyjcie się. Ta lotka u góry. To jest wszystko ładnie wyprofilowane. Wszystko leciutkie, karbon. To jest taka klatka pewnie. Też jest oczywiście lotka. Od zera do dwustu cztery i dwie sekundy. Od zera do stu w dwie i dwie sekundy. Tyle co pamiętam. Długość pięć metrów siedemdziesiąt centymetrów, czyli to jest całkiem spore. Pirelli, oponki, sponsor Hugo, Orlen, Orlen, z tyłu Orlen, więc ładnie to oklejone jest tym Orlenem. Zobaczcie, to nie są żadne aluminiowe felgi. To są jakieś specjalne, nie wiem z czego, ale opony są mega wielkie. Mają oczywiście też, zobaczcie, jakie osłony. Zwróćcie uwagę na szerokość dwa metry. Delikatne, leciutkie. Zobaczcie ten spoiler, ile ma warstw.
Jak jest to zrobione. Wahacze. Wszędzie jest wszystko. Jedną rzecz wam pokażę. Z przodu tego nie widać. Chodzi o odległość. Tak? Zwróćcie uwagę na to. Ile to jest, jak to jest niziutko zawieszone nad ziemią. Dlatego te bolidy dosłownie są przyklejone do ziemi. No praktycznie się nie uginają. To, co my tu widzimy, jak jest ten dziób i wysokość tego dziobu nad, yy, po, yy, nad ziemią, to jest w miarę wysoko. Ale zwróćcie uwagę, ja, o ile niżej jest podwozie. Cały szkielet. Praktycznie leży. Wszędzie, wszędzie są wentylacje wszystkiego. Osiem biegów. Jednostka napędowa Honda R B P T H zero zero jeden. Cokolwiek to znaczy. Zwróćcie uwagę, że jest tak zrobione, żeby nikt nie mógł usiąść <laughs> sobie do środka, żeby nikogo nie korciło, to pozabezpieczali to. Jednej rzeczy nie zwróciłem uwagi. W środku, ale tam nic nie widać. Ciekawie to wygląda. Wysokość sto dziesięć centymetrów. Silnik V sześć o pojemności tysiąc sześćset centymetrów. Powiem wam szczerze, jak na jeden sześć wycisnąć z jeden sześć tysiąc koni, to jest sztuka. Prezentowany model samochodu A T zero trzy z sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego w malowaniu na dwa tysiące dwudziesty czwarty. W razie czego. Więc powtórzę, jeden sześć silnik. Monokok z wózka węglowego. Waga siedemset dziewięćdziesiąt osiem kilogramów. Zwróćcie uwagę znowu tutaj z tyłu. Prześwit. To jest niziutko zawieszone.
Niesamowite. Ludzie chodzą, oglądają, ale nikt nie zwraca uwagi na detale. A detale tutaj naprawdę robią wrażenie. Czyli to mamy pokazane, jak niziutko to jest zawieszone. Robi wrażenie. Pamiętacie? Prędkość maksymalna trzysta siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, jeden sześć. Od jeden do stu w dwie i jedną sekundy. Powiem wam tak, żaden samochód, który stoi na stacji, nie jest w stanie, kurde, osiągnąć takiego czegoś. Niesamowite. Pozdrawiam was.